Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Tak, w poprzednim odcinku yy, no już sobie z cesarzem pogadaliśmy, też chciałem przeprosić, że tak długi odcinek, ale wiecie, Wiedźmin wciąga strasznie. Yy, no i po prostu no mamy znaleźć yy, agenta Hendrika, który bodajże albo coś wie o po miejscu pobytu Triss, albo coś wie o Ciri, tak szczerze nie pamiętam już. Ale mm, przy okazji się wplątaliśmy w potyczkę z miłymi panami, że tak powiem.
Słyszałeś o tych konowałach, co ich Nilfgaardczyki do Temerii wysłali?
Bogowie, głodem już nas nie karajcie.
Gadają, że pod Wyzimą całe wioski ospą zarażali, a potem żywcem
A jakby twój
Muszę przystać.
chorych kroili.
spróbować takiego rzemiosła?
Ja mogę z którymś pogadać?
Ten tego, no... E, czekaj, czekaj!
Może bym tak starego nad potok posłała, a nuż coś złapie.
Ojciec dzieciom każe odejść precz.
Co jak co, ale nie będę akurat im zabierać.
Czego tu?
Oni są biedni, to im nie będę zabierał. Nie tak.
Sama nie wiem.
A płotka to ma wytrzymałość, może sobie biec, tym galopem i biec. Biec galopem, bardziej galopować, ale nie ma... Coście zrobili, dobrzy ludzie. A, bandyci. E, no nie chciałem podnieść, tylko pogadać. No i znowu muszę się z nimi bić. Ale nie od tyłu, tchórzu. Płotka, nie wchodź, bo cię skopcę zaraz. Co ty mówisz, człowieku? A nie tam. Spokojnie dam radę. Luz. Okej, znak. Wszystkich naraz. I póki płoną, to ich bijemy. Ten ma skubaniec tarczę, to może od niego przygarnę. Możesz przestać. No to za tchórze biją od pleców. Kto szybszy. A, bo on ma zbroję, to ja go będę klepał i klepał. No to wychodzi. Tak, patrzcie, on ma zbroję. Kurde. Już tego starczą będzie. Przecież zablokowałem. Eee...
Serio z nimi będę miał się nawalać? Znowu? Dobra, to się widzimy, jak już pojadę na koniu. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Generalnie już postanowiłem, bo chciałem z nimi tylko pogadać, a ostatecznie yy, zabrałem ich fanty, no i skończyło się jatką. Więc po prostu już obiecuję, że się nie będziemy wtrącać w takie rzeczy. Bądźmy faktycznie jak Geralt. I się nie wtrącajmy po prostu. Jak nawet jak chce człowiek dobrze, to wyjdzie na złe. No i w sumie niedaleko.
Jedź wódka.
Chciałem, chciałem powiedzieć niedaleko była ta wieś, ale nie nazwałbym tego wieś.
Mm, zupełnie inne powietrze. Tak jakby w gorący dzień wejść do głębokiej piwnicy.
Wie, wsią.
I ta mgła.
A co tu się dzieje? Znowu kłopoty. To jest, załóżmy, że wezmę miecz. A, broń. Automatycznie mi zmienia broń, okej. Oż ty. Stop. Yy, in. O. A, zablokowałem. Do widzenia. Ej, dajcie mi... Papa. No.
Precz stąd! Trzymaj się ode mnie z daleka, kimkolwiek jesteś! Precz!
Uratowałem ci życie i jeszcze na mnie narzekasz? Serio?
Spokojnie, już po wszystkim.
No, no okej. Taktyczny ten znak. A ty to kto? Ty, ty to ten cały agent?
Tak, po wszystkim. Ale nigdy już nie będzie tak jak drzewiej. Nigdy tego nie zapomnę.
Czemu cały, wy, cały czas wy mówicie o drzewach? Ja się boję, że serio zaraz leszy mi tu wyskoczy.
Szukam człowieka imieniem Hendrik. Mieszka w tej wsi.
Już nie mieszka. Dopadli go w tamtej chacie.
E,
Gdybyście słyszeli te wrzaski, panie.
ale kto go dopadł?
Gdybyście słyszeli, jak człowiek może krzyczeć. Jak może cierpieć.
Nieraz słyszałem. No powiedz, co tu się stało.
Co się tu stało? Mów po kolei.
Zabrali ich. Zabrali wszystkich.
Ale co, czarni? Czy kto?
Słońce zachodziło, a blask purpurowy był jak krew.
O! Fajnie.
Pomyślałem sobie, dziwne, bo nawet żab nie słychać.
Serio? Dzień się spóźniłem? Jeden? Mhm. Eee, czarni nie używają chyba rogów, co? Ja się zastanawiam, jak ten gościu przeżył, co? W takim wypadku.
Huh. Dziki Gon! Ale dlaczego Dziki Gon napadł jakąś zwykłą wioskę? W sensie, po co? A to nie... To jest...
Nie wiem, co tam się działo, ale straszne to musiały być rzeczy.
To jest Eredin.
Hendrik krzyczał, potem błagał.
Hmm.
Na koniec już tylko jęczał.
Ale... A, chyba że... Y, Dziki Gon jakby zrozumiał, że Henryk trochę wie, dlatego jakby napadł tą wioskę. Być może. Chyba że się dowiemy ich motywów kiedy indziej. Ale piękny miecz ma Eredin. Wiem, że to jest rzeź, nie powinienem tak mówić, ale ma piękny miecz, bądźmy fair. Ale jak ten gościu przetrwał, to mnie zastanawia. To nie był Eredin? Ale miecz miał ładny tamten. Uff, kiedyś nam przyjdzie z nim walczyć. Jak przyjdzie z nim walczyć, będzie ciężko.
Długo nie zabawili, a wieś zamarzła jak w środku zimy.
Byłeś w tej chacie, jak odjechali?
Nie, i nigdy moja noga tam nie postanie.
Hmm.
Nigdy.
Żegnaj, obyś odnalazł spokój.
Hmm. Ale naprawdę, co Dziki Gon od niego? O nie od niego, od tej wsi chciał. Chyba że był to tylko i wyłącznie ze względu na Henryka. Tutaj, tu. Czyli mam iść po... No co, mam znaleźć jego truchło, czy jak?
Po prostu świetnie.
Tak, mam znaleźć jego truchło.
Torturowali go.
Hmm. No, to się dowiedzieliśmy.
Może coś przeoczyli. Sprawdzę w butach. Zakrzepła krew.
Hmm.
Schował w bucie kluczyk.
O, za pierwszym razem.
Gdzieś musi być zamek od tego klucza.
Ale to nic więcej? Okej. No i tutaj mamy tajne jakieś wejście, co?
Czuję przeciąg. Pod spodem musi być jakieś pomieszczenie.
Mhm.
Chyba powinienem tu posprzątać.
Tylko jakie? <laughs> O, i to za pomocą tego klucza, dobra. A jeszcze coś tu jest? Nie. Nic nie ma. A ja może dla pewności się uzbroję w miecz. Nie, bo jak ktoś tam się schował... Mogę tam wejść? Dziękuję. To właściwie nie chcę go straszyć, co?
A to co? Zaginiona Tamara Stenger, córka krwawego barona, mogła zostać uprowadzona. Za jej odnalezienie lub informację o miejscu pobytu czeka wysoka nagroda. Co, czyżby ona nagle tutaj była gdzieś? sto dziesięć goron.
Kosztowności zostawione bez żadnych zabezpieczeń.
Koron. Nice.
Wariat albo... Hmm.
<laughs>
Hmm, ciekawe.
Mhm. Jeszcze to. Co tam jest? Książka jakaś. Ale jaka?
Księga z rachunkami. Zapłata za worek zboża, rachunek za węgiel drzewny.
O! Ciekawe.
Hendrik przystroił się w piórka handlarza. Jest coś jeszcze. Notatki ukryte między rachunkami. Sprytnie.
No ale Geralcik mądry, to się dowie.
Ciekawe tytuły notatek.
Poszukiwania, pijany wieprz, konflikt z wiedźmą, konieczna ostrożność. Zacznę od tego.
Konieczna ostrożność. Ktoś mnie obserwuje. Nie wiem, kto to może być.
Hmm.
Niepokojące symptomy. Pies uciekł. Woda w wiadrze zamarzła.
Ciekawe te te.
Dziwna łuna na niebie. Chłopi mówią, że to zły znak.
Hmm. Naprawdę bardzo ciekawe te notatki.
Poszukiwana. Poszukiwana pojawiła się na Skellige, widziano ją też w Novigradzie.
Hmm. Co, chodzi o tą Tamarę?
Wygląd niezmieniony, szare włosy, blizna na twarzy.
Nie! Ta!
Unika spotkań z ludźmi.
To może być Cirilla.
Pijany wieprz. Tak zwany baron przyjął poszukiwaną w swoim, czy raczej zawłaszczonym sobie kasztelu.
Hmm.
Powód nieznany. Porozmawiać z baronem.
I ostatni konflikt z wiedźmą.
Konflikt z wiedźmą. Poszukiwana dotarła na bagna, gdzie spotkała wiedźmę. Doszło do konfliktu. Powód nieznany. Odszukać wiedźmę. Porozmawiać z wieśniakami, wioska Podgaje.
No, czyli...
Nie wiem jak, ale dowiedzieli się, że Hendrik szuka Ciri.
No właśnie.
Dlatego go torturowali. Spóźniłem się. Jedynym tropem jest baron i jakaś wiedźma.
I wieś.
Zaraza.
Uwielbiam to jakby zaraza. I do kasztelu barona. Eee, czy ja naprawdę tam muszę... Dobra, myślałem, że to jest tysiąc pięćset, to jest tylko pięćset, to mogę iść. Płotka. Tam jest. Chodź. Eee, tylko najpierw co?
Odpocznij.
Do tego barona mamy? Tak. Wiedźma, jaka wiedźma? Aż się boję trochę pomyśleć, czy to nie będzie jakaś mocna ta...
Wiecie co? Jak Dziki Gon się dowie w jakiś magiczny sposób, że ja też szukam Ciri, to lada moment ja będę mieć ich na ogonie. Tego bym nie chciał. Nie no, płotka szybka to na luzie. Nie, nie zatrzymuję się już. Tym razem nie ingeruję w takie rzeczy. Ej, prawie mnie trafił z tego łuku. Czemu oni wszyscy są tacy dla mnie niemili, bo jestem Wiedźminem? Serio? Jak wolniej? No właśnie im szybciej, tym lepiej. Gule. A miecz srebrny się wyjął? Nie wiem, czy one są podatne na igni, ale mogę poużywać, prawda? Co jak co, ale potwory zabijam. Atakuj. A nie ma co atakować... Czemu on się błyszczy na czerwono? Nie ma co atakować y, silnymi obrażeniami. Ja, w sensie silnymi ciosami. Ja akurat atakuję szybki. Wolę szybkie ciosy. A ten się leczy, to ja go muszę non-stop nawalać. Krew gula. Ten się leczył. Sprytek.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
Jak nie mam właściwej petardy. Yy, co, że w E Q? E Q, no to zaraz będę miał petardę, to jakby żaden problem. Bo już miałem kiedyś petardy, prawda? Czy dosłownie nie mam petard? Jadalne, przedmioty fabularne, rzemiosło. Nie będzie w rzemiośle. To nie zniszczę tej, tego gniazda. Nie wiem, nie możesz tego spalić, naprawdę musisz mieć koniecznie do tego... O kurde! Czyli to było to. Czym miałem to zniszczyć. Wszystko jasne. Nie, no proszę was. Chodź, Płotka. Już się nie bije. Nie mam życia. Zjedzmy sobie. Chowamy miecz. Obydwa miecze. I jedziemy. No nic, no nie mam jak zniszczyć tego gniazda.
Objadę ich. Dobra. Niestety nie mam jak zniszczyć tego gniazda. Co poradzić? Nie moja wina. No moja, bo mogłem przewidzieć w sumie tą beczką, no ale... Widzicie, nie jestem Geraltem. Nie mam aż takiej inteligencji. E, czemu czuję, że ten most się zawali? Mam takie bardzo dziwne przeczucie. No poczekaj, daj jej wykierować. Odszukaj barona. Nie, ten most wytrzymie.
Drzwi ryglujcie, szybko!
Jedna rzecz. Nie wyjmuję miecza. Tym razem nie popełnię tego błędu i go nie wyjmuję, chyba że będę sprowokowany. Nie wyjmuj miecza, głupcze! Oła! Serio? Czyli nie dadzą mi pogadać na spokojnie, idą do mnie. Mogę ich? Fuck, oni nie mają dużych poziomów, ale nie mam życia. Skąd oni wiedzą, gdzie ja jestem, co? Nie srebry.
Teraz! Nie dotrzyma!
Do pleców go muszę zajść. Nie, najpierw kusznika. Olać tarczę, najpierw kusza. Bo on jest o wiele groźniejszy. W sensie, on może mnie o wiele bardziej zirytować. Nie, wiecie co? Tutaj by się przydał znak art. Bo go wytrącę z równowagi raczej. A jednak nie. Za plecy go. No nie da się tam wejść za plecy mu. A was jest serio tylko dwóch? Nie mam znaku. No jemu się odradza ta tarcza.
Nigdy się nie nauczycie, siakrę.
No, weź w końcu. No. Jezus. Ja nienawidzę tarczowników, trzeba w nich tłuc, tłuc i tłuc. Ja nie umiem jeszcze zachodzić ich od pleców na tyle dobrze, żeby nie musieć tłuc. Serio. No nie dadzą mi normalnie w pokoju przyjść, no. Muszę niedługo sobie jedzenie kupić. Znowu ta Tamara.
Odejdź! Proszę, idź stąd!
Nie da, proszę, no nie bijcie mnie już. Nie mam życia.
Stać! Kto...
Znowu była
Baron u siebie?
Nic wam do tego.
ta Tamara.
Mam do niego sprawę. Otwórzcie bramę.
No właśnie.
Mowy nie ma. Słyszeliśmy, co się działo w karczmie na rozstajach. Dla kogoś takiego nie ma tu wstępu.
A to moja wina?
Tędy nie wejdę.
Hmm.
Trzeba znaleźć inny sposób. Może któryś z mieszkańców będzie na tyle odważny, żeby mi pomóc.
Tak. No chyba nie, Geralt. Wybacz, ale muszę cię zmartwić. Ty myślisz serio, że ludzie tobie zaufają? Ambitnie. Nie powiem, że nie, ambitnie. Proszę, tylko niech znowu mi nie wychodzą ci ludzie durni barona, naprawdę, bo...
Jedyna osoba, która przede mną nie ucieka, to zgrzybiały staruszek.
Idioci. Uciekają jak oparzeni, jakby śmierć samą ujrzeli.
Witaj.
No.
Witajcie.
Wszyscy uciekają na mój widok, a ty nie.
Fajny ten staruszek.
Ja już jestem za stary, żeby uciekać. Poza tym, no co mi możecie zrobić?
No, no właściwie nie.
Zabić? Proszę bardzo, i tak już długo nie pożyję. Skórę wygarbować? I tak garbować nie ma czego.
Odważny.
Od dawna tu mieszkasz?
Mm, no, <laughs> od urodzenia.
O.
Będzie prawie siedemdziesiąt wiosen.
No trochę jest.
Pewnie świetnie znasz okolice.
Nie zgorzej.
Muszę wejść do kasztelu. Można jakoś inaczej niż przez bramę?
Można, ale niewiele o tym wie. Gdybyście, dajmy na to, ja wiem, wsparli jakimś datkiem, mógłbym wam wskazać.
Hmm. Nie boisz się śmierci. Czemu chcesz mi pomóc?
Chodzi ci tylko o datek, czy coś jeszcze za tym się kryje?
Nie boisz się śmierci, więc ci zapłacę. Czy tam za pomoc należy się zapłata.
Nie wpuścili was przez to, coście zrobili w karczmie na rozstajach, nie?
Tak.
Tamtejszy karczmarz to mój szwagier.
O. Ciekawe.
Niech będzie.
Mo- mogę zapłacić.
Nie chce mi się pertraktować ze strażnikami.
Kilka lat temu, jak jeszcze na Wrońcach rządził dziedzic, zaginął chłopak od kowala.
Mhm.
Cała wieś go szukała, ale bez skutku. W końcu znaleźli dzieciaka w rzece, utopił się.
To bardzo smutne, ale jak ma mi pomóc?
Co, rzeka?
Parę dni później baba, co służyła u dziedzica, znalazła czapkę chłopaka obok przykasztelowej studni.
Hmm. Aha.
Czyli albo po prostu ją tam zgubił, albo wpadł do studni.
Tak jest. Tam, gdzie znaleźli dzieciaka, postawili kapliczkę.
Hmm.
Na północny zachód stąd. Gdzieś nieopodal pewnie jest wejście.
Gdzie to jest dokładnie?
Nie mów, że chcesz kolejne pieniądze.
Idź drogą, co przez wioskę biegnie, aż dojdziesz do mostu.
Nie.
Za mostem skręć w prawo i idź prosto, aż dojdziesz do skrzyżowania.
Hmm.
Znów skręć w prawo i idź tą drogą, aż do wzniesienia. Na nim stoi kapliczka.
Bardziej się nie dało prościej wytłumaczyć?
Za mostem w prawo i potem znowu w prawo.
Prawo, prawo.
Znajdę, dzięki.
O dobra.
A, czyli nam pokazuje to. Czyli nie muszę sam szukać. A szkoda, bym się pobawił, czekaj. A, już myślałem, że to jest jakiś kupiec czy coś w tym guście. Nie, już ani miecza nie wyciągam, ani tym bardziej nikogo nie okradam. Już mam nauczkę odpowiednią, więc... A nie mogę się turlać, jak nie walczę z kimś? Nie, szkoda. Do skrzyżowania i na skrzyżowaniu znowu w prawo. Już nie wziąłem płotki, trudno. Chociaż w sumie płotka do mnie dobiegnie. Patrzcie, jak ciśnie. Ej, płotka, ale jakby serio ty biegniesz tak wolno jak ja? Dzisiaj nie śpieszy, co, moja droga?
Rusz się!
Po prostu biorę tak, bo będzie szybciej wracać, nie? Płotką. Ten galop to jest faktycznie duży galop, nie ma co. No nie wiem, czy to takie fajne skrzyżowanie, ale niechaj będzie. Znowu wisielce, ludzie w tej krainie Wiedźmina naprawdę bardzo lubią wieszać ludzi, zauważyłem. No jest kapliczka, no.
Kapliczka. Wejście musi być gdzieś blisko.
Niezła.
Eustachy, lat sześć.
Biedny Eustachy. Jaskinię prowadzącą do kasztelu Wrońce. Jaskinia. Już ja mam wiedźmińskie zmysły. Po co ja szukam? A, no ale mi nie powiedzą, nie? Mm. Jak powyżej?
Jest wejście.
To, że tam?
Chyba będę musiał zanurkować.
A, tu! Faktycznie. Okej. Nic nie widzę. Yy, mam pochodnie? Na szybkim wybieraniu? A zresztą płynę. Nie wezmę przecież pochodni. Tam. Dobra, kierujmy się za wskazówkami, bo naprawdę nic nie widzę. No muszę nurkować. Ta. Jezu, co to jest za wejście? Jeszcze raz. Niżej. Tu. Kurde, ciemno. Tu nie mogę przepłynąć? Tu? Też nie. Czekaj. Bo tu się nie mieszczę.
Chyba że musimy naprawdę nisko zanurkować. Przy samym dnie. No też nie, no co jest? Naprawdę nie dacie mi jakiegoś światła, cokolwiek? Serio, nie mogę sobie wziąć pochodni? Bo nic nie widzę. Błagam, daj ta pochodnię, dobry człowieku. No nie, no nie zobaczę. Zbadaj jaskinię. Tu jeszcze jest jakieś przejście, to może naokoło? Nie, płynę w miejscu. Przepraszam widzowie, że kurde nie widzę od razu, ale... Jakoś tam mam przepłynąć, ale w jaki sposób? Tu się zmieszczę? Nie. Tu też się nie mieszczę. Chociaż... No patrzcie, tu się zmieszczę, ale nie wypłynę. Myślałem, że przeszedłem. A jednak nie. No powinienem tam... Teraz będziemy się męczyć. Nurkuj, nie wypływaj. No. No płyń. Bałem się, że się zbagowałem. Dobra, wiecie co widzowie, ja się w tym momencie pożegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Już i tak długo trwa, a w kolejnym po prostu już tam przepłyniemy. No ale co, ja się pożegnam. Do zobaczenia i cześć.